Witajcie, dzisiaj zobaczymy, jak wyczyścić ekspres Schaerer Coffee Club. Przystępujemy do procedury czyszczenia. W prawym, w lewym górnym rogu, jak widzicie, trzeba dotknąć palcem, wy, wy, wyświetla się menu techniczne. Przytrzymując, widzimy menu techniczne i wciskamy pierwszą ikonę od góry, pielęgnacja urządzenia. Włącz-, włącza nam się piele-, pielęgnacja i wciskamy czyszczenie systemu. I mamy komunikat, czy wyłączyć po oczyszczeniu. Naciskamy, nie ma takiej potrzeby, naciskamy ikonkę nie. Pierwsze pytanie, czy ociekacz jest opróżniony i włożony, więc wyjmujemy ociekacz i idziemy wyczyścić ociekacz do kuchni. Ociekacz jest czysty już, wkładamy go do urządzenia. Jest pytanie, czy ociekacz jest opróżniony i włożony. Potwierdzamy tak, strzałeczką play. I dalej mamy pytanie, proszę uzupełnić zbiornik boczny na wodę, minimum cztery litry, więc wyciągamy zbiornik z wodą i idziemy go uzupełnić do pełna. Pojemnik z wodą, wkładamy go z powrotem do ekspresu. Wodę mamy zapakowaną i upewniamy się, że jest ok i naciskamy ikonkę play. Następnie mamy komunikat, żeby wrzucić tutaj z góry naszą tabletkę czyszczącą. To jest Calpure, mała tabletka, także firmy Schaerer. Wrzucamy tą tabletkę tutaj do tego górnego pojemniczka. Ekspres przeczyta, że tabletka została wrzucona i naciskamy znowu ikonkę play. W tym momencie ekspres przechodzi do czyszczenia. Musimy podłożyć pojemnik, do którego będzie zlewane wszystkie zlewki w trakcie czyszczenia tabletką i ten, ten proces trwa osiem minut, także wrócimy do Was za osiem minut. Jak widzicie, już ekspres się wyczyścił, minęło dokładnie osiem minut. Mamy też opcję, zamiast tego tutaj zbiornika, zbiornika, mamy też opcję podłączenia ekspresu na stałe przyłącze wodne. Rekomendujemy przy zastosowaniu stałego przyłącza wodnego, zawsze rekomendujemy filtry Brita, które będzie montowała i montuje nasza, nasz strategiczny partner firma Cofema. Montuje filtry Brita zmiękczające wodę, co powoduje, że nasze urządzenia będą odkamieniane maksymalnie raz do roku.
Filtry zmiękczające wodę oszczędzają bardzo technicznie nasze urządzenia, nasze ekspresy. Dlatego nie wyobrażam sobie, żebyście używali ekspresów od Jacobs Cafitesse i od Cofemy bez filtrów Brity. Schaerer Coffee Club zaprezentujemy jeszcze, jak wyczyścić drogę mleczną. Znowu, podobnie jak w poprzednim przypadku, lewy górny róg ekranu. Włączamy menu techniczne. Ikonka pielęgnacja. Płukanie systemu mleka, czyli druga pozycja od góry. I mamy tutaj komunikat: podłączyć przewód mleka za pomocą istniejącego adaptera. Bardzo ważne, żeby tego adaptera nie zgubić i upewnić się, że ten przewód mleka nie jest nigdzie zakleszczony ani załamany. Więc wyjmujemy, tu akurat mamy kartonik z mlekiem, może być też pewnie w lodówce jakiś pojemnik. Ten adapter, ważne urządzenie, żeby nie zgubić. Wężyk zakładamy do adaptera i adapter za chwilkę montujemy w, w spieniaczu do mleka, czyli miejsca, gdzie idzie generalnie zawsze gorąca para. Mamy podłączone, naciskamy guzik play i w tym momencie następuje płukanie systemu mleka. Można podłączyć pojemnik, gdzie będą leciały zlewki po płukaniu, żeby nie zapełniał nam się ociekacz. I ten proces trwa dwie i pół minuty, więc połączymy się za dwie i pół minuty. Proces czyszczenia mleka się zakończył. Wyjmujemy pojemnik ze zlewkami. Odkładamy go na bok. No i cóż, musimy wyjąć teraz nasz adapter ze spieniacza do mleka, czy wylewki gorącej wody raczej bym powiedział. Naciskamy dalej guzik play. Czyszczenie jest zakończone. Wyciągamy adapter. Możemy go z powrotem włożyć do naszego pojemniczka z mlekiem. Wkładamy mleko do lodówki, lodóweczkę zamykamy i w tym momencie wychodzimy z technicznego menu. Ekspres jest, jak widzicie, moi drodzy, gotowy do użytku. Jeszcze raz prezentujemy ekspres Schaerer Coffee Club i możemy zrobić pyszną kawę. Zróbmy latte macchiato. Sika parą, także wszystko działa. Gotuje nam się mleko.
Ekspres jak na takie małe urządzenia działa stosunkowo szybko. Teraz mamy mielenie kawy i nasze latte macchiato za chwilkę się będzie zaparzało. Latte macchiato jest gotowe. Ekspresy Schaerer Coffee Club są dostępne w ofercie Jacobs Cafitesse, Hello Coffee, szkolenia baristów, prezentacje produktów. Zapraszamy do Piaseczna, ulica Puławska trzydzieści osiem. Do zobaczenia.